Witam wszystkich, AquaLook z tej strony. Na początku tego odcinka chciałem bardzo podziękować A jak Akwarium za zrobienie mi loga na YouTube i zaprosić do niego na kanał. Tematyką dzisiejszego odcinka będzie aklimatyzacja ryb do akwarium. Gdy już mamy akwarium, odczekaliśmy miesiąc, rośliny już posadzone, zaczęły rosnąć, cykl azotowy się zamknął i filtry już dobrze pracują, tam jest, jak już jest dużo bakterii nitryfikacyjnych, zrobił się taki naturalny syfek na, na, na podłożu. Możemy myśleć o wpuszczeniu pierwszych mieszkańców do akwarium. Nie robimy tego od razu, że wkładamy, idziemy do zoologicznego, kupujemy wszystko i to, co nam się podoba i wpuszczamy, do, od razu wlewamy wodę. Tak nie można. Tylko trzeba najpierw poczytać o rybach. Hmm, trzeba dowiedzieć się, jakie mają wymogi i które mogą żyć razem ze sobą. Później, jeżeli już to wszystko przeczytaliśmy, dowiedzieliśmy się, które ryby bądź też krewetki i ryby mogą żyć ze sobą, wybieramy się do zoologicznego, kupujemy ryby, sprawdzamy, czy sprzedawca dał nam woreczek taki specjalny do przewozu ryb, że nie ma kań- kanciastych boków, w których ryba mogłaby się zaklinować i zdechnąć. Sprawdzamy, czy worek jest no, dosyć gruby, żeby nie był to taki jak są w Biedronce do pakowania bananów, bo też się z takimi spotkałem. Gdy już mamy nasze ryby, kupiliśmy, przyszliśmy do domu, to, to albo są trzy metody. Albo worek, zacznij, zacznę od pierwszej metody. Worek wkładamy do akwarium na jakieś dwadzieścia minut, czekam aż temperatura wody się wyrówna. Później dolewając stopniowo co, co pięć minut, no tak sto pięćdziesiąt, tak sto, może pięćdziesiąt mililitrów wody, tak na oko, żeby P H wody i G H i inne yy, wartości chemiczne wody się wymieszały, żeby ryba nie doznała szoku.
Później po wykonaniu pięć takich zabiegów dolania wody bierzemy siateczkę, taką normalną do wyławiania ryb, i bierzemy jakąś miskę, kubeczek, konewkę czy coś takiego. I do tej siateczki przelewamy wodę i tam ryby do tego wpadają. Później je y, bierzemy i wypuszczamy do akwarium i gasimy światło, żeby ryby się zaaklimatyzowały. Druga y, metoda jest taka, że przelewamy y, zawartość do kubeczka takiego plastikowego po śmietanie czy po jogurcie i wkładamy ten pojemniczek nasz do akwarium na dwadzieścia minut, niech się temperatura wyrówna. I tak jak w, wtedy z metodą woreczkową dolewamy wody co jakieś pięć minut i po pięciu takich procesach przed siateczkę i do akwarium. I też gasimy światło, żeby ryba się zaaklimatyzowała. Trzecia metoda jest metodą kropelkową. Stosuje się ją do krewetek, do wrażliwszych ryb, ale także można zastosować do zwykłych ryb, przez to dostaną mniejszego szoku poprzez wpuszczenie do akwarium. Czyli bierzemy taką rureczkę, są zoologicznych, do brenczyków, taką najmniejszą, żeby była, taka najcieńsza, najmniejsza. Zrobimy supełek na tym i woda bardzo wolno przez to przecieka, tak kropelkami, dlatego to się nazywa metoda kropelkowa. Do tego pojemniczka lub wiaderka lub folii, w którym się znajdą obecnie ryby. Gdy już się woda zalała nam, że zalała całą objętość tego pojemniczka, przy mniej wrażliwych rybach możemy je wyłowić siateczką i wpuścić do akwarium, a przy bardziej wrażliwych rybach i krewetkach po prostu opróżniamy tą zawartość i, i tak jeszcze trzy razy czekamy, aż się napełni. Po tym procesie wyławiamy ryby lub krewetki siateczką i wpuszczamy do akwarium. Też zgaszamy światło, żeby naszym rybom, krewetkom po prostu stres nie zaszko-, nie zaszkodził, żeby się one nie zestresowały i żeby nam nie padły z tego stresu.
Po takiej aklimatyzacji, czyli ona trwa tak mniej więcej z oswojeniem się ze zbiornikiem, już zaczy, gdy ryba zacznie normalnie pływać, gdy zaczyna być ciekawska, to poznaje teren, po którym będzie pływać. Nie karmimy wtedy ryby przez jeden, dwa dni, żeby zdążyła się zaaklimatyzować. I później możemy nakarmić. I cieszymy się naszym zbiornikiem, że są już mieszkańcy. Cieszymy się naszym małym, podwodnym światem. No i to tyle z tego nie tak krótkiego odcinka. Yy, więc yy, za, yy, teraz możecie zostawić lajka. Naprawdę motywuje do kolejnej yy, działalności na YouTube. Możecie też zostawić subskrypcję. Wtedy będziecie yy, dostawać nowe powiadomienia o moich nowych odcinkach. Możecie też zostawić komentarz. I jeszcze chciałbym powiedzieć, że osoby, które y, będą hejtowały, y, będą obrażały, nie mówiąc na przykład, że, że możesz dać to lub to do akwarium, że, że coś nie pasuje, że jakaś porada, tego to nie jest hejt. Tylko hejt przykładowo, ale jesteś dziwny, ale masz brzydki głos, mówisz, jakbyś był, yy, się napił czegoś, jakbyś coś brał i tym podobne. Te komentarze będą usuwane, bo po prostu nie chcę spamu tymi komentarzami, bo one niczego nie dają, niczego.